Ale moi przyjaciele, witam w kolejnym odcinku z Palionowa. Cześć, cześć, to jestem ja, Palion, Zielony Ogór i dzisiaj jedziemy po moją... Jeszcze nie, to nie moja dziewczyna. To jest dziewczyna na Palionowie, po prostu dziewczyna na Palionowie, ale mi się podoba, nie? Będziemy zarywać, widzowie. Będzie zabawa, będzie zabawa. Widzowie, zostawcie łapeczkę oczywiście przed odcinkiem, subskrybujcie kanał, dużo osób subskrybuje, już jesteśmy coraz bliżej 600 tysięcy, także walnij w suba, jeżeli wam się seria podoba. Okej, jaki jest dzisiaj plan? Dzisiaj sprawdzimy reakcję <sighs> no, palionki, na ten oto pomnik. Jeszcze nie widziała tego, wiem, że jest na serwerze, czekałem na nią. Jest, jest i sprawdzimy jej reakcję na ten piękny pomniczek, dokładnie tak. No, staraliśmy się, na poprzednim odcinku budowaliśmy ten pomnik. Mam nadzieję, że jej się spodoba prezent, bo chcę się troszkę, prawda, podlizać jak ten... Zobaczymy jej reakcję. A, i w dzisiejszym odcinku oprócz reakcji, bo reakcja będzie krótka pewnie, będziemy chcieli wybudować z palionką takie mini domki villagerów. Takie, wiecie, jakie są w wioskach zwykłe, żeby to miało taki klimat wioski, to zrobimy takie z 2-3 domki villagerów, może 4 max i będzie taki fajny klimacik właśnie w tym miejscu, gdzie ścieżkę dorobiliśmy. A, widzowie, patrzcie, ile mam dirta. Może tutaj, czy widzicie jakiś jakąś różnicę, widzowie? Tak, mamy pełno dirta. Skopaliśmy tutaj cały ten teren. Skopaliśmy, żeby było właśnie tak, że ta fontanna jest troszkę wyżej jakby, coś w tym stylu. I tu mamy miejsca od razu na jakieś domki. Po prostu to się już tak pięknie prezentuje, no patrzcie na to. Palionowo się rozwija coraz bardziej. Muszę tylko ogarnąć jakąś zieloną wełnę, zielony cement i będziemy jakieś też zielone budowle, żeby było widać, że palionowo to jest, nie? No i tutaj mamy fontannę i tu też wyrównaliśmy ten teren mniej więcej. Troszeczkę, troszeczkę, żeby było bardziej płasko na fajne budowle. Dobra, idziemy do palionki, rozwijamy się coraz mocniej i zobaczymy jej reakcję na piękny pomnik. A, jeszcze mój pomnik tam musi powstać ogólnie. Halo, cześć! Palionka!
O, cześć, cześć, Palion, witam cię.
O kurde, co się dzieje?
Czekaj, nie patrz, ja tutaj gotuję ładnie.
O! Ja nie ukradnę, spokojnie, ale widzę, że sobie robisz jedzonko, tak?
Tak, gotuję pięknie, patrzę, żeby się nie spaliły moje piękne ziemniaczki, wiesz, były takie idealne.
No. No.
Proszę cię bardzo, chcesz spróbować mojego ziemniaczka?
Mhm. O, dziękuję bardzo, dziękuję, no.
O, proszę, tyle ziemniaczków ci dam, tyle ziemniaczków.
Chętnie. Chętnie spróbuję, bardzo dziękuję.
Upieczone, równo upieczone ziemniaczki.
Uwaga. Nie no, palionka, perfekt.
I...
Każdy kącik tego ziemniaczka w środku jest smaczny, rozlewa się w ustach. <laughs> Jest przepiękny.
Jaka ja jestem szczęśliwa, dziękuję ci, Palionek.
Palionka, ja tu nie przychodzę bez powodu.
O, jak to?
Ogólnie dzisiaj będziemy budować takie mini domki villagerów, ale palionka, mam dla ciebie prezent.
O, no? Jaki prezent? Znowu jakiś prezencik?
Prezent. Niespodziankę.
O, nie mogę. Palion, jak ty mnie tutaj prezentami rzucasz, to jest niemożliwe.
Niespodziankę. Niespodziankę.
Ile prezentów ty mi dajesz?
Mhm.
Ja się muszę jakoś odwdzięczyć. Jak ci się mogę odwdzięczyć?
Prezencik. Nie musisz się odwdzięczać. Ważne, że jesteś. Twoja osoba jak jest.
Nie, ja muszę coś zrobić.
Nie, Palionka, ważne, że jest twoja osoba.
No nie wiem, nie wiem.
Jak jest twoja osoba, to jest wszystko.
Naprawdę?
Naprawdę, naprawdę.
O, ale to jest miło.
Ale chodź, chodź, zamknij, znaczy nie musisz zamykać oczu, tylko idź ciągle do przodu.
Dobra.
Chodź.
O, Idę do przodu, idę cały czas.
Chodź, chodź, chodź. Idziesz cały czas do przodu, cały czas do przodu, cały czas do przodu.
Ulala. Fajnie to wygląda.
Widzisz te róże przy fontannie?
Idziemy. I co? No widzę, jakie ładne kolory, chociaż to nie różowy.
To idź do przodu. Jeszcze się nie odwraca, jeszcze się nie odwraca się. Patrz się na róże i uwaga, patrz, odwróć się i patrz się do góry.
Nie odwracaj się. No, nie. O, czekaj, odwracam się i... O nie, ja nie mogę, jak, co? Zaraz, nie, ja nie mam słów, o co chodzi? Chwila, tu jest głowa moja, a tam na górze to jest mój skin!
To jesteś ty.
Ej, jak ty to zrobiłeś, Palion, ty to zrobiłeś, czy ktoś ci pomagał?
No. No. Nie, ja sam to zrobiłem.
Niemożliwe, to jest niemożliwe, że ty to zrobiłeś.
Sam to zrobiłem.
Ja nie mogę, co jest?
Podoba ci się?
Ej, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mam słów do tego. Jakie to jest śliczne! Ej, ja to muszę sprawdzić, naprawdę!
Tak?
Z czemu ty mi nic nie powiedziałeś, że takie ładne rzeczy budujesz?
No bo to miała być niespodzianka właśnie, ale chodź najpierw, chodź ci coś pokażę najpierw przed tym.
Ja ci mogłam pomóc!
Bo żeby zrobić właśnie ten skin, oj, musiałem tworzyć, bawić się w kolorki, w barwniki i tak dalej.
No czekaj, no dobra, pokaż. No.
Chodź zobaczyć, chodź, chodź, no.
Serio? No w sumie to jest z wełny zrobione.
Bo popatrz, no popatrz, ile tu jest tych owieczek kolorowych, zobacz. To są twoje kolory skina, no.
Wow, ale ty je rozmnożyłeś.
I tyle ich jest jeszcze.
No widzę, widzę, widzę.
Nie obcinałem ostatnio w ogóle, ale tyle ich jest.
Ja nie mogę, ja
Palionka, ty je obcięłaś? Chwilę mnie nie było, już je obcięłaś.
troszeczkę, no bo nie mogłem się powstrzymać, naprawdę, ja naprawdę, no kusiło mnie, kusiło mnie.
No dobrze, no dobrze. Dobra, ale nieważne. Nie wiem, czy chcesz iść na ten posąg, czy ten...
Nie, musimy to sprawdzić. I ja chcę zobaczyć, Palion, jak ty to zrobiłeś.
Chcesz tam wejść?
Dokładnie, muszę to sprawdzić, ponieważ no to jest ciekawe. Czy ja też może nie.
No, ja ci pokażę ci, a w ogóle zobaczymy, zobaczysz, co jest za tym pagórkiem, za tą górą w sumie bardziej, tak powiedzieć.
Palion, ja mam pomysł, ja tobie zrobię coś takiego. Co ty na to? O, też taki tutaj zbuduję ładny.
Taki skin mi zrobisz?
Zrobię ci taki ładny skin, żebyś miał tutaj super i fajnie to będzie wyglądać.
Mhm. No ja czekam, ja mam nadzieję, że się odwdzięczysz.
O, może jakiś nawet patrz, koło ciebie.
O kurde, tu nie wejdziemy, sobie.
A nie, czekaj, wejdziemy, ja tutaj niszczę dziwko, iść. O, bo żeby to było tak naturalnie, pamiętaj, żeby tutaj natura, żeby to wszystko oddawać tak samo, jak było na początku.
Oczywiście, oczywiście.
Żeby nie niszczyć terenu. Ja cię kręcę, ale super, jak ja jestem wielka.
O. Ale ty jesteś szybka, palionka, co ty taka szybka?
No bo no ja jestem szybka, no bo ja nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to wygląda tutaj z bliska. Jaka ja jestem ogromna, co jest?
No to chodź. No.
Wow, ja nie mogę, jakie to jest wielkie i duże.
Przepiękne, nie? Z tej strony też, tylko się w inną stronę patrzysz.
O, i z drugiej strony, faktycznie taki dwustronny skin, no.
No. No i tutaj też powstanie mój skin gdzieś w tym miejscu. Chyba że mi ty go zbudujesz.
O, nie.
A, i w ogóle ten twój skin jest idealnie nad twoim domkiem. Co do jednej kratki. Bo twoja głowa też ma 8 kratek i to też ma 8 kratek i to jest 1 do 1 nad twoim domem.
Naprawdę? To jest tutaj, no. Ja nie mogę, ale to pomyślałeś, Palion, no nie wiem, ja ci muszę coś dać.
No. No patrz, a chodź zobaczyć, co jest tam. Chodź.
Co jest? Co jest po drugiej stronie?
Zjem twojego ziemniaczka, ale dobry ziemniaczek twój.
No, mówię ci, moje wypieki są najlepsze.
Co jest po drugiej stronie? Po drugiej stronie mamy takie doliny, jakby coś tego typu, no nic takiego. Ale ładne, ale ładne.
Wow, ale no ładnie, o, osiołek, ale ładny osiołek. Osiołka chciałeś mi pokazać?
Osiołek. Też chciałem, o kurde, no.
Tutaj jest. Jaki osiołek? Może go oswoimy, co? Czekaj, osiołku, osiołku, dawaj, skakuję na niego.
Ale nie mamy siodła, będziemy musieli jakoś zdobyć, wiesz?
Ale to nie ma znaczenia, on za nami pójdzie, on za nami pójdzie.
Ale zdobędziemy, spokojnie. <gasps> O kurczę, tu jest kanion.
Co jest?
I to jaki? Co to jest?
Wow, wow, jak to ładnie wygląda!
Co to jest?
O ja nie mogę, niemożliwe.
Co to jest?
Ale to jest śliczne.
Tu musimy kiedyś przyjść, ale nie teraz, palionka, bo to jest zbyt niebezpieczne. Nawet nie masz zbrojki.
Nie, nie, to jest ciemno. O, patrz, handlarz, cześć, dzień dobry.
Co on tu robi znowu?
Dzień dobry. Nie wiem, a zobacz, jakie ma tej wymiany, bardzo słaby. Chce nas okraść tutaj z emeraldów.
Karmazynowy barwnik, to już mi niepotrzebne jest. Szarego też już nie potrzebuję. A, no takie, no sadzonka akacji tylko, ale nie, olać.
Po prostu chce nas okraść jednym słowem.
Olać. Okraść, to jest złodziej, on przychodzi w ogóle. Myślisz, że sam handlarz by tak przyszedł do ciebie pod twój domek?
No właśnie, nie? To jest zastanawiające.
Z dwoma lamami? No proszę cię, nie ma opcji.
Mhm. Tak uważasz.
Dobra, idziemy na dół w takim razie i zaczniemy budować takie drewniane, osadnikowe jakby domki.
Ej.
Takie wiesz, nie wiem, byłaś chyba kiedyś w wiosce, coś tam.
Mhm. A czekaj, a ile ci zajęło budowla tego w ogóle? To jest, to musiałeś tyle pracy włożyć, że to jest...
15 minut gdzieś, coś koło tego, no.
Co? Ja bym nie potrafiła czegoś takiego w 15 minut zrobić.
Skupiłem się, ja się skupiłem i wyszło naprawdę fajnie.
Ale jak dobrze odwzorowany skin tutaj mój, muszę przyznać.
No 1 do 1, no lepiej się nie dało.
No chyba nie, chyba się nie dało. Zaraz czekaj, muszę tutaj sprawdzić ładnie. O, fartuszek jest. Tutaj taka czarna wstążeczka, no, jest.
No, no wszystko jest 1 do 1.
Ty, no wszystko, nawet tutaj taki, no, jest wszystko ładnie zrobione. Ja nie mogę, nie wiem, nie, brakuje mi słów.
<laughs> Dobra, dobra. Co my teraz robimy? Patrz, tu jest właśnie, wyrównaliśmy ten teren po to, żeby zbudować piękne domeczki. Ja tu mam już drewno, mam, ale kobla muszę.
Tak, wioseczka, wioseczka, wioseczka.
Masz drewno?
Mam troszeczkę drewna, jasne, znaczy deski.
Dobra, ja też <laughs> mam dużo, ale muszę zabrać jeszcze cobblestone. A mam cobblestone'a tutaj.
O, a my chcemy zrobić taką wioskę, jaka jest w Minecrafcie, takim normalnym?
O, super.
Tak.
Dokładnie tak.
O, to ja mam pomysł, to może jeszcze siano potrzebujemy, żeby tam, bo w tej wiosce zawsze siano jest, nie?
Siano. <gasps> Tak, ale siano mamy. O, możesz zebrać. O, super, możesz zebrać, możesz zebrać.
Ja zbieram właśnie tutaj, ja zbieram, bo wydaje mi się, że się przyda.
Ja z pszeniczki zrobię sobie. Zrobię tu crafting w ogóle, żeby nie chodzić tak monotonnie.
Mhm.
Na dyńce zrobię crafting, o. I sianko trzeba tak.
Dużo generalnie tych stołów jest rzemieślniczych, bardzo dużo.
Myk, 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 myk. Okej.
Ja niczego innego nie zbieram, ja zbieram tylko siano.
Siach, dobra, mam 7 bloczków, to już mam 7 bloczków. Zbierz sobie sianko i zrobimy. O, dynkę. Dynkę też weźmiemy. Już te dynki tu ładnie wyglądają, ja je poukładam.
Idziemy, zaczynamy budować.
Myk, myk.
Jej!
Tą dynkę też zabierzemy.
No dobra, mam tutaj wszystko, zebrałem sianko. Szkoda, że jest tylko jedna tej pole tego sianka. Za mało jest tutaj sianka, za dużo jest chyba tutaj tych, nie wiem, buraków, czy to to jest. Już nie mam, nie wiem, jak to się nazywa.
Nie, to damy tu. <laughs> Dobra, dynki tu są, crafting postawię tu niżej.
Burak.
Okej, budujemy te domki, tu będzie pierwszy domek. Zróbmy tutaj jakby to, widzowie, pozwólcie sobie, że w telefonie odpalę sobie jakby wzorowanie się na tych domkach. O, mam, pierwszy.
A nie chcemy? Czekaj, czekaj, Paulina, a nie chcemy zrobić tak, że tutaj będzie prowadzić taka dróżka do tej fontanny, co jest zawsze w środku i tutaj zaczynamy fontannę budować i dookoła tego domku na przykład?
Fontannę? Nie, właśnie chcę tutaj zrobić, żeby to właśnie pasowało z tym, z całym tym palionowym tak naprawdę, dobra.
Mhm. A, dobra. Rozumiem. Dobrze, dobrze, dobrze. Możemy tak zrobić.
Nie mam niestety przy sobie piaskowca. Palionka, weź przynieś piaskowca troszkę, żeby potem dróżkę.
Dobra, jasne, jasne, czekaj, czekaj, gdzie? Aha, w swoim domku go mam, bo już jestem, zapomniałam.
W swoim domku masz, no, idź do swojego domku. A ja zacznę budować, widzowie, i się skupiać na pięknym domku. Raz, dwa, ile tu jest?
Tak, tak, tak. Dobrze, te domki są takie... O nie! Palionka, pójdziesz spać ogólnie jeszcze?
O, to oczywiście, że tak, Palionie, wszystko dla ciebie.
Pójdź, dobra, idziemy spać. Ja już śpię. Śpię sobie.
Wiem, no ja niestety muszę tutaj dolecieć do łóżka mojego.
I wybudujemy piękne domy.
Jest dosyć daleko.
Takie, wiecie, no.
Ale to będzie dobrze wyglądać. A ty pamiętasz, jak one są w ogóle tutaj zbudowane? Ty tam nic nie zepsujesz?
Zbudowane? Nie, nie, ja wszystko dobrze wiem, jeden do jeden odwzoruję te domki.
O, no dobra, no to wierzę ci, panią, w takim razie.
No. O kurde, to drzewko trzeba ściąć. Biedne drzewko, ono było takie piękne, ale będziemy musieli zrobić sztuczną roślinność. Dobra.
I tak, no, biedne drzewko, ale nie aż takie biedne w sumie.
Tu jest podstawa. 3, o.
Posadzimy więcej przecież.
No, posadzimy więcej, będzie o wiele lepszych również. Dobra. Tu będę musiał, o Jezu, tu musi być schodek. Dobra, to zmieniam.
I lecę do ciebie, lecę, lecę, lecę już, o, ja nie mogę, wziąłem tego piaskowca.
Ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach.
Brakuje nam, słuchaj, kończy się nam piaskowiec, musimy iść na pustynię.
Czego nam brakuje?
No piasek zaczyna brakować.
Brakuje?
Nie ma piasku, no normalnie, no mówię ci, nie ma piasku.
To musimy iść znowu na pustynię. Dobra, tutaj jest ile?
Jest tutaj, no, tak niedużo.
Tyle.
O, co, jakie taka budowla!
Dobra.
Wow! To wygląda faktycznie.
No ja znam się na rzeczy palionka. Patrz na fachowca.
Jest zaraz.
Palionka, podziwiaj fachowca.
Ja nie mogę, nie no dobra, wygląda to kozacko, ale ja też chcę coś zbudować. Ile, jak domek wyglądał?
Też chcesz?
No różowa wełna na pewno jest nam potrzebna.
Nie, nie, bez, ale nie, drewniane, zwykłe takie, najzwyklejsze domki.
Nie, bez różowego, no niech ci będzie, no dobra, tym razem bez różowego.
Tak, tak, tak. <laughs> Przepraszam, palionka, musisz odpuścić.
No, dobra, ja sobie zrobię własną wioskę. O, zrobię sobie własną wioskę.
Nie, palionka, nie, to jest nasza wspólna wioska.
Nie no, ale taką malutką, taką różową, żeby było fajnie. Ja nie mogę, jaki domek, ja...
Kiedyś możesz zrobić, kiedyś możesz zrobić.
Dobra. Ja tutaj, o, patrz, tadam, tak postawione i tutaj chyba trzeba jeszcze...
Jak najbardziej. Dobra.
Tak?
Ciach. Myk.
Wow, ej, to wygląda! Jeszcze brakuje szkła, o właśnie szkło!
Masz piaskowiec, żeby tu dać piaskowiec?
Mam.
Daj, daj.
Tutaj, jak chcesz 46, ja się rzucam w sumie.
O. O, starczy na luzie. Dobra, super.
Jej!
Jest domeczek, tylko łóżka nie mamy.
No, w sumie.
Porobisz, o, to możesz, ja będę budował, a ty możesz porobić łóżka i...
Tak. I szkło.
Łóżka najważniejsze na razie. I szkło przynieść, no, dokładnie. Dobra, widzowie, pierwszy domek mamy z głowy. Ja sobie odpalę drugi domek. Uwaga, drugi domek mamy. I zrobimy go naprzeciwko.
To będzie wyglądać jak wioska normalnie taka.
Tu zrobimy. Przerwa 2.
Ja nie mogę. To będzie coś pięknego.
Teraz tak. Będzie najpiękniejszy palionka. Ta nasza wioska będzie najpiękniejsza. Dobra, zrobimy raz, dwa, trzy, cztery.
Musi być najpiękniejsza. To będzie jedyna i najpiękniejsza wioska na świecie.
No pewnie, że tak.
A jakie domki robimy?
Pewnie.
Znaczy łóżeczka. Łóżeczka robimy może czerwone, co? Czerwone łóżeczka?
Łóżeczka.
Tak, łóżka czy czerwonego koloru.
Mogą być czerwone, to obojętne.
Bo takie...
To kolory łóżek akurat naprawdę to jest totalnie obojętne. Dobra, tak.
Właśnie wydaje mi się, że łóżka były czerwone, przynajmniej w większości w Minecrafcie.
Tak.
A, bo to jest tak wysoko, czyli to trzeba zrobić tak. Okej.
Dobra, o, zrobiłam, o ja nie mogę, a nie ma miejsca, nie ma miejsca w ekwipunku.
Tu robimy podłogę.
Będę musiała tutaj, nie mam, za mało miejsca mam.
Nie masz?
Nie jest dobrze.
Spokojnie, palionka.
Ja tutaj na szczęście wyrzucę tutaj parę rzeczy niepotrzebnych i będzie już miejsce elegancko.
Bez stresu, bez stresu. Dobra, pa, pyk. Okej, ten domek będzie troszeczkę inny.
Mam tutaj łóżko.
A, czyli muszę zrobić tak. O Jezu, więcej schodków, o wiele więcej schodków muszę.
Ło, kolejny domek, dobra, dobra, ja muszę zrobić taki, a czy ty robisz taki sam domeczek, czy jakiś inny to jest?
Inne, inne.
A, inny, faktycznie jakiś taki, ulala.
Inny. To będzie inny dom. Muszę się podbudować.
Tutaj jedno łóżeczko, tutaj drugie łóżeczko. A jeszcze wiesz, co trzeba zrobić?
Kurczę. O.
Takie z kamienia, taki dom z kamienia, kojarzysz taki kościółek? Kościółek jest zawsze.
Dom z kamienia chcesz zrobić?
Taki kościół, kojarzysz? Zawsze jest w takich tych wioseczkach, taki kościółek z kamienia.
A, pamiętam.
Ale ciężko się go robi, no.
<laughs> Ale kościółek na pewno nie dzisiaj, Palionka.
O jest.
Ale miło, że wspominasz i że pamiętasz.
No było coś takiego. Chwila, ja spróbuję. Ja jestem pewna, że ja tutaj dam radę. Chwila, gdzie jestem? To tego się buduje.
Palionka, ty chcesz... Ja widzę, Palionka, że ty jesteś ultra pracowita.
No staram się, prawda, robię wszystko, co mogę, tylko żeby po prostu to ładnie wyglądało.
Nie no. Szacuneczek, szacuneczek.
Wow, ale to będzie super.
Ciach, ciach.
Dobra, tutaj może...
Dobra, ja nie wiem, co jest... A, cobblestone, okej. Myk.
A my robimy to tak po prostu w linii prostej te domki, czy może one gdzieś będą odstawać, tak?
Nie, mogą być w linii prostej, bo to będzie malutko ich będzie, wiesz? Będzie tylko taka, to będzie taka alejka jakby.
Aha, no dobra.
Dobra.
Mhm, no dobra. Jak chcesz, tak.
Na, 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 na.
W sumie o szkło jest, brakuje szkła, no ja szkło będę musiała przepalić znowu.
No, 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 no.
Znowu przepalam. A ile jest tam łóżek w środku?
Budujemy do...
Skrzyneczka zawsze jest skrzyneczka w środku. Uuu, trzeba pamiętać.
Skrzyneczka? No może trzeba w ogóle jakieś profesje potem, ale jeszcze żadnych osadników nie mam, ale przygotujemy miejsce dla nich.
No, widziałeś gdzieś wioskę, Palion? Gdziekolwiek wioskę jakąś? Bo ja nie widziałam, nie, żadnej wioski nie widziałam.
Wioskę nie, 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 nie. Wiochy nie, wiochy nie.
Dobra, mamy te po skrzyneczce. Ej, faktycznie, ja to po prostu wygląda, jakby to było w wiosce tej postawionej, takiej, wiesz, w Minecrafta.
Dobra. No.
Co jest, jak to super wygląda.
Fajnie?
Tylko daszek musisz zbudować.
Jesteś za... Tak, właśnie daszek. Myk, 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 myk.
Mhm. Wygląda to super, naprawdę dobrze.
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak.
Podoba mi się. Okej.
Dobra. Nie wiem, czy to taki... Ja już sprawdzam, czy to ma taki trapez.
Nie no, ja też
Oczywiście, że ma.
ja bym chciała też coś zbudować, ale ja nie potrafię tak szczerze budować ładnie jakoś.
Ciach, ciach.
Ty mi będziesz musiał chyba pomóc, Palion.
Nauczysz się, Palionka, nauczysz się. Jeszcze tyle czasu przed nami.
Jak to się robi? O nie, o nie.
Drzwi jeszcze damy.
O nie, dobra, to ja, dobra, ja tylko chyba wiem, że będę potrafiła zrobić.
Ale pochodnie trzeba dać do środka.
O tak, pochodnia jest ważna, no.
Nie mam żadnych pochodni przy sobie. A się ogarnie, dobra.
Ja mam dwie tylko.
Czyli co? A, co ty robisz? Domek?
No i jakiś kościółek chciałem tutaj, albo nie, wieżę taką zrobić, wiesz, jest taka z piaskowca wieża nawet, pamiętasz?
Wieża z piaskowca, ale to jest na pustyni, wiesz?
Takich...
Ja bym zrobił taki większy domek tutaj, wiesz? Tylko to zrobimy sobie cięcie, widzowie, i wrócimy po prostu, jak go skończymy, bo czuję, że to jest taki trochę większy projekt niż ten i będę cię co chwilę zerkał i nie chcę zanudzać.
No, to będzie trudne.
Widzowie, zaraz się widzimy, jak już będzie gotowe. Widzowie, tak prezentuje się nasz domek, odwzorowaliśmy go, no to właśnie potrzebowaliśmy trochę więcej czasu i odwzorowaliśmy go identycznie, jak wygląda po prostu w wiosce.
Uuu. No, nie było łatwo. Nie było łatwo.
Dobra, dajmy tu może crafting i łóżko. A tu gdzieś skrzynkę może.
Łóżeczko i crafting, ja mam jakieś łóżeczko. O, tutaj dodam.
No. No i elegancko. Będzie trzeba potem jakieś profesje zrobić, ale to potem.
A czekaj, czekaj, brakuje najważniejszego. Patrz, tutaj tego, tadam.
Siano też mam, też mam, też mam, no.
Siano! Siano trzeba tutaj postawić.
Dobra, tu jest, w ogóle dynie tu też są jak w wioskach.
A no, tak, masz rację.
Damy może to tutaj. Tu?
No, można. I jakieś, wiesz, to drzewko by się jeszcze przydało, takie normalne, wiesz, posadzić.
Damy, żeby to leżało.
Bo one też mają takie drzewka pojedyncze są w tej wiosce takiej.
Tak. Dobra. Może gdzieś tu jest dynia.
Wiesz, może tutaj, a może, no nie, w sumie tutaj takie pusto trochę.
Możemy... Albo tu możemy dać.
Mhm.
Fajnie to wygląda.
Albo jakąś zagródkę, no zobaczymy, jest okej, jest w porządku. To już chyba za dużo.
Fajnie to wygląda, dobra, jest git.
No, jest okej. Jest ładnie, naprawdę.
To jedno sianko zamienię na zboże.
No jakieś jeziorko, może tutaj jakieś sztuczne jeziorko zrobimy, patrz, tutaj wykopiemy. Takie trochę większe, czekaj, mam tutaj jeziorko.
Można w ogóle przy ten...
Takie jeziorko, o, takie niesymetryczne.
No. Tylko wodę trzeba, czekaj, czy my tu mamy...
Już, na przykład coś takiego.
Muszę wodę przynieść.
Mhm, i wiaderko, ja niestety nie mam tutaj żadnego.
Ale to będzie... Widzowie, naprawdę, palionowo, nie sądziłem, że aż...
Robi się coraz lepiej.
No, w aż takim szybkim tempie leci.
Robi się... Ja nie wiedziałam, że naprawdę, że to tak będzie wyglądać.
Palionka, palionka my dzisiaj... Naprawdę, kawał dobrej roboty, palionka, dobra.
My robimy takie rzeczy, a ta wioska będzie jeszcze lepsza, jeszcze fajniejsza i w ogóle będzie taka super.
Palionka, ja ci powiem, że bardzo dobrze się z tobą współpracuje.
No z tobą też, Palion, muszę ci przyznać, jaki ty jesteś w ogóle dżentelmen, wszystko budujesz dla mnie, prezenty mi robisz.
<laughs> Dziękuję. Czekaj, bo musimy teraz ogarnąć tak, żeby... A też bierzesz wodę, okej.
Ja też mam, o, już mamy pięknie, źródełko wody.
Wszystko?
Tak, tak, tak. Tadam!
Dobra.
O, pięknie, ślicznie.
Okej.
Ja mam wszystko, o, takie, wiesz, malutkie jeziorko, żeby było ładne.
Super, super.
A może jeszcze coś takiego zrobimy.
No co, że głębiej?
Nie, nie, już wystarczy, już było okej.
Okej.
O, tak. I tutaj zamienimy na trawkę.
No dirta. A tu jest w ogóle...
Mhm.
A, bo to się i tak trawa zrobi, nieważne.
I tak się zrobi. Jest okej, jest w porządku, wydaje mi się. Tak ładnie wygląda.
Okej. Wygląda to fajnie, no.
Troszeczkę inaczej. No.
Fajnie, bardzo, bardzo ładnie. Widzowie, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Coraz lepiej to wygląda, już noc.
Zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie kanał, trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku.
Trzymajcie się!
Patrzcie, jak to już wygląda.
Pa, pa!
Na razie.